Święta wielkanocne wymagają wyjątkowej oprawy. Dlatego dziś gotujemy dla Państwa w zabytkowym pałacu Komierowo. To tradycja w czystej postaci i tysiącletnia historia rodziny Komierowskich, którzy na przestrzeni wieków gościli tu między innymi Henryka Sienkiewicza i są jednym z najstarszych rodów w Polsce. Dziś w miejscu pełnym historii gotuje tutejszy szef kuchni Łukasz Stankiewicz oraz gospodarz nożem i widelcem Rafał Godziemski.
Cześć Łukaszku, bardzo fajnie Cię widzieć.
Cześć Rafał.
Bardzo się cieszę, że będziemy mogli pogotować razem. Powiedz mi, co dzisiaj zrobimy?
Będzie to przepis na pieczeń rzymską mojej mamy. Co roku przygotowuję ją na Wielkanoc. Myślę, że w naszej formie i w wydaniu będzie też ciekawym pomysłem na wielkanocny stół.
Doskonale. Słuchaj, ja będę tobie pomagał. Powiedz mi, jakie składniki przygotować, a tą główną część zostawiam oczywiście tobie.
Mhm. Znaczy, no podstawowym, podstawowym składnikiem jest dobrej jakości wieprzowina mielona. Moim zdaniem najlepiej będzie, jakby będzie zmielona na, na grubych oczkach.
Będzie widać te kawałki.
Tak, będzie widać te kawałki.
Mhm. Super.
E, mamy szalotkę, mamy czosnek tradycyjnie, takie smaki jak majeranek, fajna polska przyprawa, jajko i słonina.
Łuki, to ja będę, że tak powiem, pomagał. Zacznę od szalotki. Zostawiam tobie ten główny kawałek, czyli przyprawy. Szalotkę rozumiem w kostkę?
Dokładnie, kosteczkę drobną.
Taka jest okej.
Myślę, że będzie ok.
Doskonale. Możemy ją też przesmażyć, tak? Ale myślę, że taka surowa też będzie bardzo...
Dokładnie, są dwie szkoły, można i na smażonej, i na zwykłej surowej. Nic nie zaszkodzi.
Czyli Państwo możecie wybrać sobie sami. Jedna starczy?
Myślę, że na taką ilość. A może jeszcze, jeszcze pół dokroimy, będzie.
Oczywiście. Czy jakieś jajko?
Będzie troszkę. Tak, jajko surowe wbijemy.
Tutaj mam jedną.
Tak, wbijemy jajko surowe. Może ja już to od razu zrobię.
Szalotkę pokroję.
Sprawdzimy, czy jest ok.
Bo gdybyśmy wbili od razu, a jajko byłoby niedobre, po mięsie.
Dokładnie, dokładnie. Należy sprawdzić najpierw.
Jasne. Szalotkę kroję. Czy jakąś bułkę, czy mąkę na przykład byśmy też dodali?
Myślę, że oczywiście można troszeczkę dodać bułki. Ja mam tutaj bułkę świeżo mieloną z dwóch rodzajów chleba. Jest to razowe i pszenne. Tak, tak, takiej bułki nam garść dosypiemy, żeby...
Naturalna przynajmniej, prawda?
Tak, tak, naturalna bułka.
Ząbek czosnku.
Dokładnie.
Również drobno pokroję.
Tutaj Łukasz wspomniał o słoninie.
Tak jest. Słoninę za chwilkę pokroimy do środka. Oczywiście można naszą pieczeń rzymską, gdybyśmy ją wkładali do piekarnika, obłożyć plastrami na zewnątrz. To też jeszcze fajny posmak da wędzonki. No i w momencie, kiedy my dodamy ją do środka, ta pieczeń nie będzie taka sucha.
Ona się lekko rozpuści, prawda? I będzie bardzo soczysta. Ugotowaliśmy też jajka na twardo i kurze, i przepiórcze.
Tak jest. Tak jest. Ja już dodam troszeczkę majeranku.
Myślę, że taka kostka będzie idealna, nie?
Tak, będzie ok.
Łukasz, mam tutaj czarny pieprz grubo mielony.
Jasne?
Myślę, że pozwolę sobie...
Bez pieprzu nie da rady.
Mówiłeś o wędzonej słoninie, a ja mam jeszcze paprykę wędzoną. Może być?
Bardzo fajne połączenie. Uważam, że super. Widzę, że również do koloru jest przygotowana y, papryka kolorowa.
Tak. Dorzucić, rozumiem?
Myślę, że można dodać troszeczkę do środka.
Oczywiście.
Nie jest to może taka typowa tradycja, natomiast dla koloru, żeby coś fajnie się zadziało na stole.
W kuchni, w kuchni musimy trochę kombinować, prawda?
Trochę eksperymentować.
Tak, przynajmniej zawsze jest ciekawie. Zielona i jeszcze kawałek żółtej.
Dokładnie.
Ja tobie zostawiam tą najważniejszą część, bo ja wiem, że ty będziesz wiedział, jaką konsystencję to mięso musi mieć naprawdę.
Będę próbował, natomiast yy, użyję rączek tutaj w tym przypadku.
A w, dom, w domu też tak robimy.
<laughs> Tak, dokładnie tak jak w domu, czyli normalnie ręką postaram się wymieszać wszystkie składniki dokładnie na, jed- na jednolitą masę.
Jaka ta konsystencja musi być tak naprawdę?
Znaczy, myślę, że jeżeli Państwo robili klops lub, lub ym, <laughs> mielone kotlety takie domowe, no musi być to zwarte, zwarte mięso, yy, żeby nam się to nie rozpadło, nie rozpadło na patelni, yy, ponieważ robimy to akurat dzi- dzisiaj na patelni. Jeżeli będziemy piec w formie do, do keksa na przykład, bo można, tak, no to ta konsystencja nie musi być taka koniecznie bardzo zwarta, no bo w tej formie to się troszeczkę tak usiądzie, tak, w piecu.
Do keksa na przykład, nie? Taką formę od keksa dobrze jest wysypać troszeczkę bułką tartą, prawda?
Tak, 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 tak.
Wtedy nie przypali nam się, nie, przy, nie przylgnie, ale też mhm. będzie dobry smak, nie?
Będzie fajny smak.
To zrobimy takie nieduże te klopsiki. Co myślisz? Tej wielkości będzie ok?
Myślę, że będzie ok. Tak, tak.
Takie uczciwe, dobre porcje. To co, nadziewamy?
Myślę, że tak.
To ja wezmę to, a tobie zostawiam te przepiórcze.
Ok.
Dokładnie oblepię, tak? Może nawet sobie jeszcze trochę dorzucę mięsa. O, cyk.
Moja pieczeń jest gotowa, mini pieczeń.
Ja zrobiłem taką bardziej podłużną, ale z jajkami przepiórczymi, więc
Czyli kształt, kształty możemy sobie regulować jak chcemy.
tak jest.
Jak trzeba, to ja tutaj dorzucę jeszcze.
Ja myślę, że jeszcze można dorzucić. Możemy posiekać troszeczkę jajko też, żeby była, żeby była inna konsystencja w środku.
Proszę cię uprzejmie. Proszę cię uprzejmie. Taki pomysł. Czyli możemy wydać całe, pokrojone, pokrojone na pół, na ćwiartki, jak nam tylko się podoba, prawda?
Tak jest.
A i teraz dokładnie zawiniesz.
Tak.
I co? Obtoczymy w mące i us- usmażymy na złoty kolor.
Myślę, że tak będzie, tak będzie najlepiej.
Ok. Nadmiar mąki warto usunąć, żeby się tak nie przypalała. Lekko oklepię i ląduje następny. I ten najgrubszy kawałek. Czas smażenia i pieczenia tak naprawdę jest zależny od wielkości tego.
Od grubości, od wielkości, dokładnie. Ale myślę, że obsmażymy je do koloru złotego, a następnie możemy to umieścić w piekarniku lub na wolnym ogniu powoli obsmażać, aż, no, aż mięso będzie kruche, fajne i, i gotowe.
Mięso będzie gotowe. Mm. Ja myślę, Łukasz, że wykorzystamy tą twoją dobrą słoninę i na koniec jeszcze damy do, do pieczenia. Przynajmniej to mięso na pewno nie będzie suche, ale też będzie miało świetny smak.
Będzie miało fajny posmak wędzonki
O, ale pachnie naprawdę dobrze, wiesz?
i kojarzy się ze świętami, mi się wydaje.
No to już jest ten kolor chyba, o który tobie chodziło, prawda?
Tak jest.
Doskonale.
Odpowiedni kolor.
To co, słoninka?
Słonina.
A,
Gruba, fajna kostka.
nie wytopi nam się tak szybko. <laughs>
Dokładnie.
Cebulka. Będę nadgorliwy i kawałek czosnku zmiażdżę jeszcze.
Okay.
Por.
Jak najbardziej pasuje.
I świeży tymianek i świeży rozmaryn.
Świeże zioła, tak jest.
Super. Zalejemy całość wodą, ale nie do końca.
Dokładnie. Te smaki nam się fajnie połączą.
Eee.
Ładnie pachnie.
No pachnie naprawdę cudownie, Łukasz. Tak przygotowane mięso włożymy do piekarnika.
Dokładnie. Ja myślę, że tak sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt stopni, około czterdzieści minut to już będzie wystarczająco naprawdę.
Łukasz, to co do naszej pieczeni?
Smaczne wiejskie ziemniaki na pewno. Zrobimy to w tradycyjnej formie, czyli pire.
Ok.
Ze szczypiorkiem, z odrobiną chrzanu.
Świetnie będzie pasowało do naszej pieczeni.
Myślę, że, że będzie fajnie pasowało.
Rewelacja. Ja pokroję tobie szczypiorek.
Bardzo proszę.
Ty czyń swoją powinność. Drobno, rozumiem.
Tak, drobniutko dodamy na samym końcu.
Ziemniaki, rozumiem, wcześniej ugotowane, przetarte przez sito.
Ugotowane, przetarte dokładnie i
Z odrobiną masełka, mleka.
tak, masło, odrobina mleka. Ja, moja mama zawsze śmietanki dawała trzydzieści cztery procent.
Tłusto.
Żeby było tak, żeby było tłusto.
<laughs> Szczypiorek chyba tak za chwilę, prawda?
Na samym końcu tak.
Okej.
Już sobie pozwolę dodać.
Czy jakiś koperek, cokolwiek?
Jeżeli ktoś ma ochotę, może zrobić sobie z koperkiem. Jeżeli ja uważam, że jednak szczypior będzie fajny, fajny posmak.
Czyli nie. <laughs> Warto szukać takich wiejskich ziemniaków, prawda? One mają zupełnie inny smak, nie?
Zupełnie inny smak, dokładnie.
Rozumiem, że muszą być bardzo kremowe. Jak nałożymy na łyżkę, to zrobi się nam taka ładna kanelka.
Najlepiej, dokładnie, najlepiej, żeby było, były porządnie przetarte, e, ubite wręcz. E, można troszeczkę dodać gałki muszkatołowej, takiej świeżo, świeżo tartej. E, no i tak jak my w naszym przypadku chrzan i szczypior, myślę, że tradycja, zwykłe polskie takie e, dodatki i będzie fajnie smakowało. Nie ma co za dużo kombinować.
Tak, to takie smaki trochę świąteczne, nie?
Tak jest, tak jest.
Właśnie chrzan, jajka, dobry kawałek mięsa, czego więcej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Mogę dorzucić?
Tak, bardzo proszę.
Dobry wiejski szczypior. Łukasz, pieczeń naprawdę wygląda dobrze.
Jest gotowa.
Naprawdę dobrze. Ślicznie. To co, ziemniaczki na talerz.
Tak jest.
Ja pokroję tobie tutaj pieczeń, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda w środku. Ja sobie posmakuję. Mama byłaby dumna. O, wszystkie kawałki widać.
Ok.
Słonina wędzona.
Cała magia to ta słonina wędzona.
Powiem tobie naprawdę, Łukasz, pachnie niesamowicie. Por. Wszystko się pięknie udusiło. Ja lubię ten pieczony czosnek. Sos, który powstał. Oczywiście możemy go zagęścić, prawda?
Oczywiście możemy go zagęścić masłem, możemy go zagęścić yy, śmietanką, jeżeli mamy ochotę, jak najbardziej
Ale jest naprawdę zacnie. Pachnie cudownie. Łukaszu, ja uważam, że jestem gotowy na święta. Pieczeń rzymska na święta? Doskonale.
tradycyjnie.
Smacznego.
Smacznego.
Nożem i Widelcem w Telewizji Polskiej i na kanale programu na YouTube. Tam niemal dwieście czterdzieści odcinków i mnóstwo pomysłów na wyjątkowe spotkania przy stole. Smacznego i do zobaczenia.